I can't stop.
Cześć, z tej strony JTK. I dzisiaj miałem zbudować takiego medyka, ale stwierdziłem, że ja się po prostu nie nadaję do tego. To ja wam zaraz pokażę, nie fight, tylko to. Miałem takiego medyka zbudować, ale stwierdziłem, że musiałbym go rozwalić, musiałbym się z tym bawić, program mi do obróbki filmów nie działa, przynajmniej nie ten, którego używałem zazwyczaj. A poradnik jak budować tego typu pojazd, więc myślę, że możemy przejść do robienia jakiegoś plazma bombera, bo z tego co widziałem, to plazma troszeczkę sobie, znaczy plazma to troszeczkę sobie lepiej radzi od SMG, mam takie wrażenie, jak grałem, więc dobra. Budujemy. To jest tak, czy on ma być długi, czy on ma być krótki, a zróbmy go trochę dłuższego. Go pancerzymy trochę. Z tego co widziałem, to teraz to w ogóle działa jak chcę. Nie, tak gruby? Bo nie, na razie nie, na razie nie. Damy sobie to tutaj. Teraz tak. Tutaj będą skrzydła. To damy areol, coś takiego, nie wiem. Okej. I damy sobie jeszcze jeden. I pyk. Z tego co wiem, to chyba plazm nie można dalej montować jakby do góry nogami. Znaczy bokiem. Zresztą mogę to sprawdzić. Aha, dobra, zmienili to. No to wszystko zmienia tak naprawdę. W końcu plazmę budować bokiem, no to ja tutaj nie widzę żadnego problemu. Czemu by tego nie zrobić? Może to tak zdejmę. Tutaj zacznę dawać skrzydła. Teraz tak, skrzydła są w movemencie i dajemy mk10, tak? mk10 myślę, że będą najbardziej sensowne. Ty, on długie są te mk10. <laughs> Tu, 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 tu. Wiem, że aż tak one... Ciekawe. Dobra. Dajemy sobie jedną parę, drugą, trzecią. I można już zacząć jakieś aerofile. Tutaj nie mamy tych przedłużek więcej, mam jeszcze dwie. Tutaj jest jedna. Jakby dać tutaj to.
Tu. Nie będą się kłócić, nie będą. No i świetnie. Dać jakąś osłonę i to od razu. Bo potem zapomnę albo coś i będą z tego same problemy. To sobie podwyższymy trochę ten pojazd. Okej. Dobra. Musimy dać te skośne klocki, właśnie te. Ale one w ogóle tu nie pasują. Dobra. To budujemy tu jeszcze jedną warstwę, jak gdyby. Żeby nas tak szybko nie przestrzelili. I teraz montujemy gdzieś tutaj to. Ja chętnie to bym zamontował TX, tylko wiem, że z TX-ami będzie to strasznie powolny pojazd, a tego bym właśnie nie chciał. Okej. Teraz z tego co wiem, to plazmę można montować właśnie tak, no to coś się tutaj wymyśli w takim razie, to nie będzie jakieś trudne. Ta tarcza to jest tak, wiecie, taki dodatek, jakaś taka pseudo-ochrona. Ale jak dać tutaj na dole silniki? To jest myśl. Żeby po prostu je wmontować tutaj. Jest, mamy trochę miejsca. Jestem ciekaw, czy zmieszczę tutaj MK4, ale powinienem. No i fajnie. Trzeba korzystać z miejsca, które się ma. Tutaj to, no i tutaj możemy sobie domontować kolejną plazmę. I tutaj jeszcze jedną. Ten przód możemy ściąć trochę, na przykład tymi klockami. Ups. Tak. Kurczę, no nie widzę, to jest taki czarny, że nie widać. Okej. Dobra, to już jakoś fajnie to wygląda. Tutaj mamy takie pary skrzydeł, tu takie. To co, troszeczkę od góry go obudujemy może. No, tak myślałem, że tak się to musi skończyć. Bo w sumie to tutaj by się przydało dać te, to też tak zrobimy. O, właśnie o to mi chodzi. Nawet nie wiem, jak to się nazywa, przez to mam taki język. Plyk. Gdzież to było? Dobra, weźmiemy na razie to. To tak. I to tak. Choć nie, bo będzie nim ciężko startować. Dobra, to działa. Tutaj możemy sobie dołożyć trochę klocków, żeby nam tak szybko tego nie zdjęli. Bo CPU widzę, że mamy i to w miarę dużo.
To możemy jeszcze sobie z tyłu dołożyć, prawda? Te skrzydła i to są dziewiątki, wtedy sobie dołożymy. Stabilności i teraz silniki. Silniki mk10. Na to też jest sposób, damy sobie takie dwa. I to mu będzie przeszkadzać. No dobra. To tak. Tu mamy, tu mamy. Tu możemy dać jeszcze mu coś takiego. Pyk, pyk. Albo nawet to zetniemy oczywiście tymi naszymi ulubionymi klocuszkami. Tu tak można. Nie. A tu możemy to tak zrobić. Po prostu to też się robi z tego taka dziwna cegła. Ale w sumie o to chodzi. O, to możemy sobie jeszcze zamontować dodatkowe skrzydełka. MK9 mi się skończyły, to możemy MK8. Tu. A jednak nie, bo tutaj nam będą przeszkadzać z tym. Damy tak i dajemy. O, po prostu żeby to było w miarę stabilne i fajne. I teraz dajemy sobie to. Pyk. Pyk. Tu pewnie tego nie zamontuję, tak myślałem. Tu też nie. To jakieś mniejsze silniki możemy zawsze dać, na przykład ósemki, one się w większej ilości miejsc mieszczą, na przykład tu. I teraz tak, tutaj damy te klocki, żeby po prostu to było jakoś obudowane. Nie wiem w ogóle, jak teraz działa fizyka w Robocrafcie, tylko boję się, że troszeczkę może być to takie nie wypał. Jak ten klocek w ogóle się ustawił? Boże, ja nie widzę. No właśnie źle. I się skończyło. To może nie. Damy tak, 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 tak. Dobra, tu mamy to zrobione, tu to mamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plazm. 7 nawet. O, tu sobie postawimy jeszcze jeden taki silnik. Jestem ciekaw, czy da się go tak postawić. Nie da się, no.
No dobra, to zobaczmy, jak to działa na singlu. Z tego co widziałem, to już pojazdy na singlu do nas strzelają. Ale też się zarabia kasę. To jest pytanie, czy ja w ogóle wystartuję. Jak wszystko i tak dalej. Ale myślałem, że to plazma jest trochę bardziej OP. Tylko ja startować, do mnie strzelają. Słabo się wznosi. Nie mam też prędkościomierza na razie u niego zamontowanego. Bo widzicie, ja chciałem sobie zrobić dłuższy pojazd. To jest taki krótki. To jest trochę problematyczne. I trochę mnie obierają. Ale widzę, że teraz plazma w końcu ma takiego powera, jak miała. I takiego, jak powinna mieć. Tylko ciężej jest trochę chyba z niej sobie trafić, albo ten pojazd po prostu jakoś tak jeździ. Wiecie co? Wydłużyłbym sobie ten pojazd. Bardziej, szczerze mówiąc. Nie, to... O, dobrze. Wydłużmy go sobie. Jestem ciekaw, ile jeszcze mi zostało CPU. Oczywiście Robocraft się mi ściął. No i co? 2 godziny później. O, dobra, wczytał się. Na szczęście. To nie musiałem robić cięcia. Mamy... Pół, no to szaleć, a szaleć. Bo tutaj mamy to... To lecimy z tym do przodu, coś tym. Patrzcie, ile jeszcze klocków nam zostało. O ludzie. Szalejemy. O. Ksik. O, <laughs> zrobimy coś takiego. I co tutaj będę montował? No więc tak, przede wszystkim plazmę chcę zamontować. Tu od gałęzienia. Tylko może trochę dalej. Plazma się nie stakuje, z tego co wiem, ale to mi akurat w niczym nie przeszkadza. Aha, brakło mi nawet plazmy. <laughs> To może zamiast tej po prostu zamontujemy sobie tak dwie.
Tylko czy by nie lepiej by było zrobić to trochę wyżej, ale nie, dobra. I teraz tak. Damy sobie... Jakby to stąd możemy jeszcze poprowadzić, o. To jest takie no, na urwanie, co nie? Tu wygląda spoko i tutaj jakieś takie... A czemu by... Możemy nawet rudery w sumie zamontować, bo czemu by nie? I tutaj silnik mk10. Jeden i drugi. I tu mniejszy, bo coś takiego możemy. Tutaj niestety to nie zadziała, chyba że taki, a też taki nie działają. Tutaj widzę, że to też się grubo robi, bo ciężko. Cokolwiek, gdziekolwiek jest tu ciężko zamontować, z tego co widzę. Jak już MK5 nie jestem w stanie wsadzić, to już naprawdę jest źle. O! Okej. Czyli tutaj już dołożyliśmy to i teraz jeszcze te duperele będziemy dokładać, czyli radary, nie radary i tak dalej. Jest miejsce to na jammery. Jammery to też się mogą przydać. Nie pamiętam, co one dawały, ale się przydadzą. No tutaj mogę tylko jeden dać, więc... A połączmy to w ogóle, niech się trzyma jedno z drugim. I na to jammer. Okej, ta kula. Też nie pamiętam, co dawała, więc w takim razie możemy to zrobić. Tak, pyk, pyk. I teraz już powinno się ją dać zamontować. Albo i nie. Damy ją dalej, bo taki fajny dodatek, mamy kupę CPU. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ale mamy. To jest, to jest, silniki są. Tutaj stracimy dużo napędu, jak oberwę. Dlatego też zamontuję sobie takie silniki. To działa, to działa. Gorzej jak tutaj dostajemy, więc chyba też by się wypadało jakoś coś takiego. Jakby to... Kurde, teraz widzicie, tutaj mam... Mogę tyle tych skrzydeł dawać, że dam sobie jeszcze jedną mk10. I kusi mnie, żeby ją dać tutaj. Tak wiecie, jakby mi na wszelki wypadek, jakby mi coś urwali, to żebym mógł jeszcze...
Okej, cofniemy go sobie trochę. I teraz tak, wygląda dziwnie, <laughs> wygląda śmiesznie, jest trochę obudowany. Ale mamy jeszcze trochę CPU, a ja chcę je trochę wykorzystać, więc zbudujemy to i to się tu powinno mieścić. Obróćmy to już, jak tak, to już obróćmy. Tu się nie da. Ach, flagi, flagi, flagi. Serio, nad flag nie ma miejsca na flagi, no to to już jest naprawdę straszne. Tutaj damy specjalne miejsce na flagi. To te ścięte klocki mogą nam się przydać. Jak się tu nie będzie dało wsadzić tych flag, to fajnie. Fajnie. No czemu? Jest, tu się da. <laughs> Okej. Tu wszystko mamy, tu wszystko mamy. No to co no, wykorzystaj klocki, tak. Zawsze coś. Tylko jakby tu dać, bo patrzcie, jak tutaj dostanę, to mi teoretycznie wszystko urwie. Ja bym to cofnął i tutaj spróbował dołożyć to. Rozumiecie, taki po prostu taki stabilizator, że jak coś strzelam, to nie rozleci się to od razu. Teoretycznie. Dopchałem jeszcze w sumie to CPU. Tutaj też. Mamy 11, no to tutaj tak. Tak, został nam jeden taki klocuszek, to możemy go gdzieś tutaj dać. Albo nawet nie. I ile? 4, 5. Dobra, już te 5 możemy sobie odpuścić. Lecimy na ostatni teścik pojazdu. Prezentuje się on tak. Bynajmniej dziwny, ale nawet nie wiem, ile trwa ten odcinek, pewnie jest strasznie długi. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Tylko żeby do mnie nie strzelali na samym początku. No, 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 startuj, startuj. No przynajmniej nie strzela, tak?
Fajnie, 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 mi się podoba. Oddalmy sobie kamerkę. Zróbmy sobie przelot tym cudem. No, nawet go nie trafiłem, bo to na hoverach. Latać lata. No boty do mnie nie strzelają, bo to są boty, to jest głupie, wiadomo. Obrażeń, szkoda, że tylko jakoś obrażenia tak sobie wchodzą, albo po prostu te pojazdy są takie opancerzone z tych klocków. I nie ma się u nich co urywać, bo to jest taka zwarta kupa. Jest zwrotny. Ma dużo jakoś powinien tam latać, o, zaczęli do mnie strzelać. Ale jakoś mocno chyba nie oberwałem tam. Tutaj na tarczy trochę przyjmuję. To zróbmy jeszcze eksperyment, podlećmy trochę niżej. Żeby po prostu zobaczyć, jak to działa, jak on obrywa, czy wytrzyma, czy też nie wytrzyma. Oni mnie tutaj nie mogą trafić. Obrażenia też nie są jakieś super duże. Dobra, zlecimy troszeczkę do niego. Problem jest z lataniem jakby na ten przechył, co nie? Widzę, że teraz SMG to w ogóle mało co robi. Dobra, urwali mi to z tyłu, ale chyba... Tego sobie nie mogę trafić, do mnie strzela, ale dalej lata. No i dobra. Mam 74%, teoretycznie nie mam połowy statku. Ale lata. Da się nim prowadzić bez problemu w sumie. Dobra, już to sobie muszę trafić najpierw. Dobra, może są małe trudności w lataniu, jeśli o to chodzi. Ale myślę, że nie ma jakichś takich znaczących. A, zeszła mi myszka. No, trochę twarde. Rozwalony, świetnie. Teraz czy ten. Latać lata, prędkość 200, czyli jak najbardziej podstawowa. Trzyma się. Obrywa 68%, no to nie jest źle.
Nie wiem, czy ja tutaj trochę zjechałem. Teraz akurat zarwałem ziemię. I teraz nie wiem, czy ten statek wystartuje, bo on ma rudera tak wysuniętego, ale żyje i działa. To przy okazji sprawdzimy, ile wytrzyma tak normalnie, jakbyśmy zostali zniszczeni. Choć nie, dobra, dalej poleci. Tak więc statek, widzicie, jest bardzo wytrzymały, przynajmniej do walki z SMG. Jest znowu coś wleciałem. Dobra, sprawdza się, pójdziemy następnym razem na bitwę z innymi ludźmi, zobaczymy, jak wtedy to będzie wszystko działać. A na razie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i tak dalej. Ten czas, prawda? No bo wiadomo, teraz ja mam za mało czasu, żeby nagrywać często filmy. No i dobra, dzięki, trzymajcie się, cześć. Czy ja cię rozwalę? O, nice. Może coś zróbmy. No, rusz się. Szkoda, że się teraz nie da strzelać. No to co, lecimy. Rozwalimy go tutaj. Nie, nic mi nie zrobisz. Ten statek jest niezniszczalny. W sumie teraz się nim ciężko steruje. Będę musiał chyba ruderów trochę dorzucić. No, rudery by się przydały mimo wszystko, choć... Czy ja wiem? Dalej lata. Ach, lagi. Lagi, lagi mam. A to oznacza, że już trzeba skończyć. Widzę, że z SMG jest teraz w ogóle ciężko trafić. W sumie dobrze, że zbudowałem ten pojazd, jakiś plazma bomber. W sumie jestem z tego specjalistą.